Witam kochani serdecznie. Tu jest taki duży parking, praktycznie przy plaży, to jest przy deptaku. Ja tutaj stoję swoją Skodą Felicją i zapłaciłem za 7 dni, to są 7 dób, 150 zł, nie? Godzina kosztuje 7 zł chyba. A teraz wam pokażę, jest jaki w ogóle cennik. Mega się opłaca, nie? Auto bezpieczne, tam stoi moja Felicja, jak widzicie. Auto bezpieczne, kurwa się tu patyczkuje, bo wiecie co? No tam gdzieś śpimy w tych mega apartamentach, no nie ma parkingu niestety, nie? Niestety tam nie ma parkingu, ale to tak w większości tutaj. I tu wszyscy sobie stacjonują, jak widzicie. I spokojnie można bez problemu auto zostawić. A tu kiedyś była taka budka i pan siedział, ale niestety chyba zrezygnowali z tego, bo się nie opłacało. A my sobie tu podejdziemy i wam pokażę, ile kosztuje ceny parkingu w Łebie. Każda rozpoczęta godzina 8, doba 50, piątek, niedziela, dychę, każda doba 50. 7 dni 150, 30 dni 350. No tak. Minimalna przyjmowana stawka za jedną godzinę. No więc jeżeli ktoś z Was tutaj szuka by miejsca, to nie ma problemu, nie? Fakt, że on dycha za godzinę trochę dużo, no ale i tak bywa. Zobaczcie, jaka fajna Tesla tutaj jest. Przejdziemy tu. Okej. Idziemy dalej. Powiem wam, że już trochę tym morzem dzisiaj jestem zmęczony. No co, masturbacja, onanizacja, alkoholizacja i do spania, nie? Nie ma jeńców, kurwa. No ale najważniejsze, żeby się wykąpać, nie? Bo ten piasek trzeba z Fitolixa wyczepać i żeby Fitolix był suchy. No a tak to wygląda tutaj. Na to jaka jest cena? Tu każda godzina piątaka. Bilet całodobowy 35 zyla, czyli tu się bardziej opłaca niż tam. Tam mamy, kurczę, 5 dychów. No, czyli tutaj taryfa całodobowa 35 zyla. No to spoko, tu jest cenka spoko. Dobra, zapraszam do oglądania innych filmów, jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem, bo jestem do poniedziałku.